Siema. Dotarliśmy do tego, czego my szukali, czyli tak zwanych kominów. Idzie wejść? Znaczy jak głęboko?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kręgów.
Sześć kręgów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
50.
Ale wąwóz.
No, 4 metry.
No ale jakie tu są poryte dziury, kurde.
Tu nie było takich wyżłobień, wiesz? Mi się wydaje.
<laughs> Aniu, były!
Ale nie było aż tak.
Aż tak nie było?
No. Mi się wydaje, że znaczy wiesz, czas też robi swoje, nie?
Czekaj, na razie nigdzie nie chadzaj. Nie chodź nigdzie. Jeszcze, o, tu idzie ładnie się wyglebić. Ciekawy motyw. To jakby jakieś coś z wodą. Tu gdzieś poniżej, ale my to przeszli. Pewno rur kamionkowych było rozbitych, ale tam poniżej. Ale nie natrafili my na nic. No to dotarli my do celu. <laughs> Tak zwane kominy, tylko mi się wydawało, że są dwa.
No, skoro kominy, to liczba mnoga, tak? Były dwa?
Aniu, były dwa?
Wydaje mi się, że były.
No, dwa razy jeszcze nie tego.
<laughs>
Nie wracamy.
Teren jest taki...
Nie było tak, że i tu, i tam, po tamtej stronie, nie?
Nie, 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 one były jakby obok siebie.
One były blisko siebie.
To jest tak zwany potoczny komin, no jak ja to mówiłem, no. Musisz sobie na drzewo tu wejść, Andrzej, i wtedy zajrzysz do środka. A chcesz na dół iść? Oj. Albo studzienki. No coś z wodą związane, nie może. Kurczę, dałbym... Ale jak to zrobione, takie kurde wyryte, że miejsce na to, tam cegły u góry leżą. Widzisz, Andrzej, normalne.
Tak.
U góry cegły leżą tam na tym. Ciekawe, czy jakieś napisy są.
Nie ma drugiego?
Nie widać.
No nie widać, bo...
Czy był wyższy, czy...
Wiesz co, nie wiem, czy w ogóle dwa były, bo może tylko jeden był, to było, wiesz.
No tak to nie widać tutaj.
W środku niby jak odwodnienie to by było, czy co? W górach, po co w górach takie odwodnienie? Teren, kurde, zryty totalnie. Cegły, o, tu są rury kamionkowe, znalazłem. O, tu są kamionki. Proszę. Tu są kamionki, jak chcesz, to możesz zerknąć. Wielkie rury, jakie to będą, setki. Teren niesamowity. Totalno dzicz. Cegły są, ale grube ściany mają. Kurde, z 2 cm ściana może ma. Pełno cegieł leży. Ciekawe, do czego cegły. Jaka interpretacja? Jaka interpretacja?
Zobaczcie, co tam jest z góry, nie? Może to jest odwodnienie czegoś tam.
No. Będziesz jeździć? <laughs> Zdrutujesz to?
No.
<laughs>
Przeskanuję.
Przeskanuj. No jest to ciekawe, trafili my takie coś, to ciekawe było dla nas parę lat temu, nie? Coś my odkryli, no. Może tu tysiące ludzi było i żadne nasze odkrycie było, ale...
No ale...
No ale cieszymy się, że dotarliśmy po tylu latach.
Bardzo, podskakujemy.
Tak, podskakujemy. <laughs> Ani uważaj, nie patrz w dół. <laughs> Nie patrz w dół. Dobra. To na razie tyle. A my będziemy lecieć za rodali. Poglądamy w koło i będziemy lecieć dalej. Na razie. Siema.